Podziemne Księgi. Miejsca mocy w Polsce. Muzyka Wojciech Kania. Zajrzyj do opisu tego filmu, ponieważ czekają tam na Ciebie ważne informacje. Kamienne kręgi Odry. Magiczne miejsca mocy. Czerpanie energii z kamieni ustawionych w okrąg, wyssanie chaosu i zaprowadzanie ładu w naszych głowach, sercach i umysłach. Czy to jeszcze biała magia, czy kij inny diabeł? Postanowiliśmy sprawdzić, ile prawdy mieści się w tych pogłoskach, legendach i plotkach. Skupisk kamiennych kręgów na Pomorzu jest dużo. Te kamienne cmentarzyska na Pomorzu zostały odkryte między innymi w Trądkownicy, Grzybnicy, Piasznie, Leśnie, Odrach i Węsiorach. Dowiedzieliśmy się, że Goci, plemię pochodzące z legendarnej wyspy Skandza, przybyli na tereny południowego Bałtyku w pierwszym i drugim wieku naszej ery i nazwali tę ziemię Gothi Skandza. Obecnie uważa się, że to rejon ujścia Wisły. Potem Goci przenieśli się między innymi na obszar Pojezierza Kaszubskiego. Z czasem plemiona gockie przemieszczały się przez tereny dzisiejszej Polski na południe Europy. Skąd dziś tyle wiadomo o Gotach, którzy żyli na tych ziemiach w epoce żelaza, to znaczy w pierwszym i drugim wieku naszej ery? Z cmentarzysk, których liczne skupiska odkryto na Pomorzu. Podobno takich miejsc jest ponad pięćdziesiąt, a kurhanów, czyli gockich kopców nagrobnych, na każdym takim cmentarzu odkryto i zbadano od kilku do nawet kilkudziesięciu. Oprócz kurhanów na tych cmentarzyskach odkryto także kamienne kręgi. Dlaczego mówi się dziś, że są one tajemnicze? Ponieważ istnieje wiele domniemań i pomysłów o ich zastosowaniu. Pośrodku każdego kręgu znajdowała się kamienna stella, czyli pionowo wbity w ziemię kamień, wysoki nawet do dwóch metrów. Przyjmuje się, że miejsca te były miejscami zebrań starszyzny rodowej, wieców, tak zwanych tingów, gdzie zapadały najważniejsze dla plemienia decyzje. Być może także były to miejsca kultu, miejsca święte.
Czasami kamienne kręgi to były jednocześnie kurhany, w których odkryto groby, a w ich centralnym punkcie dumnie prezentowała się kamienna stella. Odkryto, że w kurhanach stosowano zarówno pochówek ciałopalny, jak i szkieletowy. W tym pierwszym chodziło o to, że po kremacji zmarłego na stosie jego prochy wsypywano do glinianej urny i zakopywano. W tym drugim zmarłych chowano układając w drewnianej, wydrążonej kłodzie. Spopielone szczątki składano także do tak zwanych grobów skrzynkowych, których rekonstrukcję można oglądać na przykład na cmentarzysku w Leśnie. Kamienne kręgi, kurhany i groby to tylko wstęp do poznania fascynującej historii Gotów i śladów ich pobytu na Pomorzu. Ale to tylko niewielka część teorii związanych z kamiennymi kręgami. Począwszy od teorii o inteligentnych cywilizacjach, U F O, po takie, które traktują na przykład Odry jako jedno z centrów energetycznych Ziemi, tak zwanych czakram. A same kręgi jako pozostałości po religii wyznawców Wielkiej Bogini Matki i przodków, gdzie dochodziło do inicjacji szamańskich, czy traktujące te tajemnicze miejsca jako energetyzatory. Według tej ostatniej teorii kamienne kręgi mają silne pole energetyczne. Krąg w Odrach emituje niebieską energię sprzyjającą wyciszeniu, medytacji, a nawet poprawie zdrowia. Teorię tę potwierdzają radiesteci, którzy w Odrach wyrysowali radiestezyjny plan kamiennych kręgów, pokazali, gdzie przebiegają pasma energetyczne i przekonują, że w kamiennych kręgach występuje wyjątkowe nagromadzenie energii. Twierdzą także, że przez Odry biegną linie geomatyczne łączące wszystkie kręgi na Ziemi. Punkt drugi. Czakram Wawelski. Magiczne miejsce o niezwykłej mocy. Zamek mieszczący się na krakowskim Wawelu jest wyjątkowym miejscem na mapie Polski z co najmniej kilku powodów. Jednym z tych, które wymienia się dość rzadko, jest czakram wawelski, czyli wyjątkowy, pradawny kamień określany jako miejsce mocy. Skąd w Krakowie wziął się taki kamień i jak wpływa on na ludzi znajdujących się w pobliżu?
Wyjątkowy kamień w zachodniej części Zamku Wawelskiego. Na Wawelu znajduje się wyjątkowy kamień o magicznych właściwościach. Ma on emitować bardzo silną energię, pozytywnie wpływającą na otoczenie. Czakram Wawelski, bo tak właśnie nazywa się to krakowskie miejsce mocy, mieści się w pozostałościach jedenastowiecznej świątyni świętego Gereona. Po miejscu tym aktualnie nie pozostało zbyt wiele, natomiast sam kamień znajduje się za ścianą dobrze zachowanego dziedzińca. To właśnie pod tę ścianę przychodzą ludzie, którzy chcą naładować się pozytywną energią płynącą z czakramu. Według radiestetów takich miejsc jak czakram wawelski jest kilka na całym świecie. Należy do nich między innymi Jerozolima, Mekka oraz oczywiście krakowski zamek. Czakram wawelski miał powstać przez filozofa żyjącego w pierwszym wieku naszej ery, który postanowił właśnie w tym miejscu umieścić prastary kamień o magicznych właściwościach. Człowiek ten znany był z tego, że jak twierdził, miał kontakt z Bogiem. Trudno potwierdzić, że to rzeczywiście on dostarczył kamień na teren Krakowa, a jeszcze trudniej stwierdzić, skąd właściwie filozof go dotransportował. Jak czakram wawelski wpływa na ludzi w pobliżu? Nie bez powodu tam, gdzie znajdują się miejsca mocy, jak czakram wawelski, przez lata rozwoju cywilizacji powstawały okazałe budowle, takie jak zamki, pałace czy świątynie. Radiesteci twierdzą, że miejsca te wpływają na częstotliwość fal mózgowych, co przekłada się na uczucie odprężenia, kreatywne myślenie, efektywność pracy i chęć działania. W Krakowie usłyszeć można wiele historii na temat tego, jak czakram wawelski pomógł podjąć komuś odpowiednią życiową decyzję, czy wprowadzić do czyjegoś życia odrobinę pomyślności. Rzeczywiście działanie tych silnych punktów mocy może wywierać taki właśnie skutek, łącznie z ułatwieniem człowiekowi pozytywnego spojrzenia w przyszłość. Niektórzy ludzie po wizytach w takich miejscach czują się natchnieni, tak jakby ktoś z zewnątrz podpowiedział im kierunek, w którym powinni zmierzać. Ludzie, którzy odwiedzili czakram wawelski w nadziei na zebranie pozytywnej energii płynącej z tego miejsca, zwykle mówią o uczuciu mrowienia w całym ciele. Im mocniej dana osoba wierzyła w pozytywne działanie energii czakramu, tym większe zmiany odnotowała w swoim samopoczuciu.
Oczywiście można uzasadnić to efektem działania placebo, jednak radiesteci tłumaczą, że motywacja do poprawy jakości swojego życia dobrze uzupełnia naturalne wsparcie, które może zapewnić energia pochodząca z czakramu wawelskiego. Czy można zobaczyć czakram wawelski na własne oczy? Czakram wawelski, czyli właściwie bardzo stary kamień mieszczący się w Zamku Wawelskim, nie jest widoczny. Znajduje się on za ścianą dziedzińca w pozostałościach po jedenastowiecznej świątyni. Aktualnie ściana ta pozostaje dostępna dla zwiedzających, przez co przyciąga do siebie bardzo wiele osób zainteresowanych pozytywnym działaniem czakramu. Poprzedni dyrektor Zamku Królewskiego na Wawelu nie udostępniał turystom dostępu do czakramu, czyli właściwie ściany, za którą znajduje się magiczny kamień o silnym działaniu energetycznym. Tłumaczył on, że obawia się zniszczeń spowodowanych przez ciągłe dotykanie tego starego elementu budynku. Na szczęście aktualny dyrektor zamku ma na ten temat inne zdanie. Czakram wawelski został otwarty dla wszystkich, którzy chcą poczuć działanie miejsca mocy na własnej skórze. Punkt trzeci. Ślęża. Masyw Ślęży. Im dawniej i bardziej tajemniczo, tym lepiej. Na całym świecie za miejsca mocy uchodzą więc przede wszystkim okolice, w których znajdują się pozostałości dawnych cywilizacji, najlepiej struktury o nie do końca zdefiniowanym przez archeologów przeznaczeniu. Nic dziwnego, że nad Wisłą najsłynniejsze miejsca sięgają czasów przedchrześcijańskich. Zwłaszcza że kultura słowiańska w znacznej mierze wymazana w procesie chrystianizacji, dowartościowania doczekała się dopiero w oczach romantyków dostrzegających w niej tajemnicze, zapomniane dziedzictwo. Jak pisała Maria Janion, niesamowita słowiańszczyzna, obca i bliska zarazem, jest znakiem rozdarcia, stłumioną nieświadomością, stroną macierzystą, rodzimą, niełacińską. Do jej nielicznych świadectw, które zachowały się częściowo do dziś, należy kamienny posąg zwany niedźwiedziem na szczycie góry Ślęża.
Choć łacińscy misjonarze, delikatnie mówiąc, nie darzyli mitologii Słowian szczególnym szacunkiem i bezwzględnie wymazywali świadectwa dawnych kultów, pogańskie sanktuarium na Ślęży było ośrodkiem kultu na tyle silnym, że jeszcze w czasach panowania Bolesława Chrobrego kronikarz i biskup Thietmar z Merseburga z niesmakiem notował, że odbywają się tam plugawe pogańskie obrzędy. Znajdowało się tam otoczone kamiennym wałem otwarte sanktuarium wypełnione licznymi kamiennymi posągami, częściowo zachowanymi do dziś. Ich różnorodność stylistyczna każe przypuszczać, że powstały w kilku etapach i wyszły spod dłuta różnych twórców. Przysadzista, grubo ciosana figura na czterech łapach, uznawana za wyobrażenie niedźwiedzia, łączona była z kulturą celtycką oraz łużycką. Dziś to ostatnie przyporządkowanie uznaje się za najbardziej prawdopodobne. Choć kultowe posągi słowiańskie odnajdywane są często na dnach jezior i rzek, w których topiono je rozprawiając się z dawnymi wierzeniami, niedźwiedź ostał się na widoku. Odnaleziono go w połowie dziewiętnastego wieku w lesie w pobliżu wsi Strzegomiany, a kilkadziesiąt lat później przetransportowano na szczyt góry. W zgodzie z uniwersalną zasadą ogień zwalczano ogniem, a więc kult kultem, w miejscach dawnych obrzędów fundując świątynie chrześcijańskie. Surowość Ślęży okazała się jednak nie sprzyjać budowie augustiańskiego klasztoru, który miał na niej stanąć w dwunastym wieku. Konwent przeniósł się więc do pobliskiego Wrocławia, a na jego miejscu augustianie wznieśli kaplicę dopiero cztery stulecia później. Punkt czwarty. Łysa Góra. Góry Świętokrzyskie. Tajemnice i kult czarownic. Z daleka Góry Świętokrzyskie wyglądają jak ciąg niewielkich wzniesień. Z bliska ich wysokość też nie zapiera tchu w piersiach. Kilka pasm górskich poprzedzielanych dolinami, w których leniwie płyną rzeki. Czas i natura złagodziły ich zarysy, obniżyły wzniesienia. Najwyższa jest Łysica, której wierzchołek sięga sześćset dwanaście metrów nad poziomem morza. Niewiele ustępuje jej wysokością Łysiec, bo pięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza.
Ale to jednak od niego bierze nazwę najwyższe pasmo Gór Świętokrzyskich. Łysogóry, ciągnące się od rzeki Lubrzanki do wsi Nowa Słupia, nad którymi góruje szczyt osławionej sabatami czarownic Łysej Góry. Tajemnice Łysej Góry. Tajemnicze wały kultowe, relikwie, kamienny pielgrzym to nie wszystkie tajemnice Łysej Góry. W jej wnętrzu pod placem łączącym wieżę telewizyjną i budynek Muzeum Przyrodniczego ukryte są potężne podziemne zbiorniki. Przykryte zostały półkolistym sklepieniem, z którego gdzieniegdzie zwisały stalaktyty. Ekipa badaczy z Pracowni Konserwacji Zabytków, która eksplorowała komory w połowie dwudziestego wieku, stwierdziła, że zostały wykute prawdopodobnie w dziewiętnastym wieku przez carskich więźniów. Ale do komór ekipa dostała się przez studnię, tworzącą szyb łączący powierzchnię ze zbiornikami. O tej studni wspomina już Stanisław Staszic na początku siedemnastego wieku. Dlatego sztolnie mogą być znacznie starsze. Ich budowę mogli zlecić w szesnastym wieku benedyktyni. Czasy były niespokojne, groziły najazdy tatarskie i litewskie. Tysiące pielgrzymów zostawiały w sanktuarium cenne wota. Być może podziemne komory miały stanowić miejsce ukrycia skarbu klasztoru świętokrzyskiego, który przecież nigdy nie został odnaleziony. Inżynierowie eksplorujący podziemia zasugerowali możliwość utworzenia w nich kaplicy, która niewątpliwie stałaby się wielką atrakcją dla turystów. Świętokrzyska Łysa Góra kryje niewątpliwie jeszcze wiele tajemnic. Aby je odkryć, wystarczy wybrać się w któryś wiosenny weekend na Kielecczyznę. Charakterystyczną sylwetkę Świętego Krzyża łatwo rozpoznać z daleka po stupięćdziesięciosiedmiometrowej wieży stacji przekaźnikowej. Punkt piąty. Piramida Rapa. Grobowiec rodziny Fahrenheit znajduje się w miejscowości Rapa, niedaleko Bań Mazurskich, około dziewięciu kilometrów, tuż przy granicy z Rosją, obwód kaliningradzki. W pierwszej połowie osiemnastego wieku Fahrenheitowie wykupili wieś Angerrapp od Christopha von Rapp, stąd nazwa miejscowości, i zbudowali w pobliżu neoklasycystyczny pałac w Bejnunach. Właściciele majątku należeli do ludzi wykształconych, którzy dużo podróżowali po Europie i wprowadzali wiele nowych rozwiązań w swojej posiadłości.
Ich, również jak starożytnych, przyciągała magia wiecznego życia po życiu. W związku z tym chcieli zbudować grobowiec, wzorując się na piramidach egipskich. Na początku dziewiętnastego wieku, w odległości około pięciu kilometrów od pałacu, wzniesiono piramidę według projektu Bartela Thorvaldsena. W grobowcu w tysiąc osiemset jedenastym roku jako pierwsza została pochowana trzyletnia córeczka Fahrenheita, być może z myślą zapewnienia jej nieśmiertelności. Następnie tam pochowano kilku członków rodu budowniczego piramidy Friedricha Heinricha. Regenerujące właściwości piramid odkrył przed ponad sześćdziesięcioma laty Francuz Antoine Bois, a jego następcy de Belizal, Haumery i Morel wykazali również pozytywne działania innych obiektów o kształtach figuralnych, co nazwali promieniowaniem kształtów. W Rapie przecinają się trzy linie silnego promieniowania geomatycznego łączące miejsca mocy. Jedna z nich biegnie między innymi od Kowna przez Rapę i dalej przez Wilczy Szaniec koło Kętrzyna do Karlsruhe, jednego z większych miejsc mocy w Europie. Angielski badacz geomancji Nigel Pennick twierdzi, że kwaterę Hitlera koło Kętrzyna zlokalizowano z dużą znajomością wiedzy geomancyjnej. Promieniowanie energii w piramidzie mazurskiej według Leszka Mateli wynosi około dwadzieścia trzy tysiące jednostek w skali Boyce'a. Promieniowanie zdrowego człowieka wynosi sześć i pół tysiąca jednostek, a miejsca o natężeniu osiemnastu tysięcy jednostek uznawane są za miejsca mocy. Podobno komary i muchy omijają wszystkie piramidy.